Tak więc zaczynamy. Dobra. Najpierw nakładamy bazę pod cały nasz makijaż. Zaczniemy teraz w kolejności takiej, że najpierw wykonturujemy twarz, potem zrobimy makijaż oczu i pokażę Wam, jak to się w całości prezentuje. Baza. To jest Catrice, której używałam w poprzednim filmiku. Znajdziemy pędzel. Tak jak mówiłam poprzednio, staramy się ją nałożyć równo na całą twarz. To jest o tyle ważne, że wtedy równo będzie nam się ścierał, ewentualnie <laughs> trzymał podkład. Ładnie pokryje i ładnie nam wkomponuje się w skórę. Nakładam tej bazy trochę więcej w strefie T, tutaj, czoło, tu pod oczami i na brodzie. Ta część twarzy jest najbardziej narażona na błyszczenie, na ścieranie, bo wiadomo, przecieramy grzywkę cały czas, więc gdzieś tam najbardziej jesteśmy narażone w tych momentach na ścieranie tego makijażu w sposób dość szybki. Dobra, teraz Wam pokażę podkłady, którymi będę wykonywała całe konturowanie. To będzie tak. Tutaj macie te dwa. To jest Affinitone i Max Factor Facefinity. I to jest tak, kolor 45. I tutaj mam bardzo kontrastowy dla mojej skóry 30 Sunbake. Dobra, dodatkowo jeszcze użyjemy pan sticka, aby zatuszować wszystkie jakieś niedoskonałości, zrobić korektę moich cieni pod oczami, które ja osobiście mam dość, dość, dość duże.
Mało, że cienie, to jeszcze podkrążone, także trochę tego mam. Dobrze. Tak więc zaczynamy. Ja będę Wam po kolei mówiła, jak, gdzie, co nakładam i jak to rozcieram. Także najpierw zaczynamy od zatuszowania cieni pod oczami. W moim przypadku nie tylko cieni, ale też podków. I to jest tak, że staramy się wklepać korektor pod oczy. Nigdy nie rozcieramy jakoś mocno skóry pod oczami, gdyż skóra pod oczami jest bardzo delikatna. Jeżeli my zaczniemy ją rozcierać, to za paręnaście lat będzie to wyglądało tragicznie. Ja osobiście użyję jeszcze dodatkowo tego korektora jako moją bazę pod cienie. Dodatkowo wszystkie te żyłki, które widzicie na moim oku, jakieś tam przebarwienia, które widać, zostaną zakamuflowane i to nam da efekt takiego czystego, ładnego makijażu oka. Na razie nie przejmuję się brwiami. Może tam Wam coś uciec jak najbardziej. Ze względu na to, że i tak będziemy wyczesywać ten podkład, korektor z pomiędzy brwi. Dobra, mniej więcej tak to wygląda. A ja wstałam niedawno, znaczy niedawno, jakieś 2-3 godziny temu. I też trochę to daje po sobie poznać. Ja dodatkowo tym korektorem jeszcze zakamufluję wokół nosa, bo troszkę się szczerwieniłam. I brodę, która u mnie na brodzie, zdecydowanie na brodzie najszybciej schodzi ten podkład. Więc wszystkie jakieś tam niedoskonałości są najszybciej widoczne właśnie w tym miejscu. Dobra. Ok, teraz pewnie będę dokładać tych podkładów, ale po kolei. Dobra, pokażę Wam, jaki jest kontrast pomiędzy tymi dwoma podkładami, bo to jest ważne w tym konturowaniu twarzy. Zazwyczaj nie wykonujemy tego na dzień, gdyż ten makijaż jest zawsze bardziej widoczny, ponieważ tego podkładu jest więcej, on jest trochę bardziej ciężki. Na dzień raczej lepiej stosować zwykły bronzer, róż, wtedy daje nam to taki delikatniejszy efekt. Ale na wieczór jak najbardziej, żeby bardziej podkreślić, gdy robi się już szaro, wtedy ta nasza uroda będzie jeszcze bardziej podkreślona. Na dzień też czasami konturuję tą twarz, ale zdecydowanie rzadziej. Tak więc tutaj macie, nie chcę, żeby mi spłynął, bo Affinity jest troszkę lejący.
Dobra, nie spłynął. Teraz bierzemy pędzelek, taki do korektora. Ok. I ja osobiście, w sumie nie, inaczej. <laughs> Ten za chwilę biorę zwykły i a nie chcę, żeby mi się zmieszały, a on taki jest trochę. I teraz nakładamy ten jaśniejszy podkład w strefie T. Schodzimy na nos. Postaram się Wam to tak czysto zrobić. Tutaj. W ten sposób. Następną częścią jest taki trójkąt poniżej oczu. Już Wam pokażę. Tu, gdzie dawałyśmy w zasadzie przed chwilą korektor, ale to nic. To jak mówię, tu już będzie troszkę bardziej widoczne, że to jest taki bardziej wieczorowy makijaż. Pod drugim okiem robimy to samo. Przeciągamy ten podkład w ten sposób. To nam da taki efekt rozświetlenia tutaj w tym miejscu. Tu. I broda. No ale to nie wszystko. Teraz będę musiała dołożyć. Teraz robimy takie trzy kreski z boku twarzy. Już Wam mówię, o co chodzi. No tu mam takie coś. Dobra, pokażę Wam tą stronę. Pierwsza kreska to jest ta, którą, ten trójkąt właściwie, który narysowałyśmy. Tutaj będzie ciemniejszy podkład i na linii żuchwy, gdzieś tutaj, nakładamy znowu ten jaśniejszy podkład. I tu, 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 tu. Tak jak mówiłam, muszę dołożyć. No, tu są mocno widoczne te kreski, widzicie? Tak, tak. Tutaj przyciągamy i tutaj. Dobra, ja zawsze mówię, że największym błędem w makijażu, który widzi się na ulicy, wszędzie się go widzi, jest odcięcie tej twarzy tutaj. Z racji tego, że my będziemy używać potem ciemnego podkładu, który będziemy też nakładać tutaj, aby troszkę podkreślić tą twarz, ważne jest, aby pomalować też szyję, żeby ten podkład płynnie wszedł nam w dekolt, że tak powiem. Wtedy, gdy będziemy robić jakieś zdjęcia, gdy po prostu nas ktoś zobaczy, nie będzie odcięcia, gdyż podkład zawsze inaczej odbija światło. I to jest bardzo ważne, mało kto o tym wie, bo zazwyczaj dziewczyny myślą, że jeżeli pomalują twarz, jest ok, a to czasami wygląda gorzej niż jeżeli by się w ogóle nie pomalowały. Także, tak jak mówię, przeciągamy na szyję.
Tutaj. Teraz ładnie to rozprowadzamy. O, coś mi wpadło w oko. Dobra. Ja się zawsze robię taka bardziej różowa, jak sobie przetrę tą twarz. No ale dobra, to za chwilę zejdzie, obiecuję. Teraz przechodzimy do tego pędzla i do tego ciemniejszego podkładu. I tutaj to jest cała jakby istota tego naszego konturowania twarzy w tym ciemnym. Otóż kwestia jest taka, że jasny podkład zawsze tuszuje nam, znaczy uwypukla jakby to, co chcemy, żeby zostało uwypuklone, a ciemny robi za cień, który ma nam wszystkie jakieś mankamenty zatuszować. I robimy to w ten sposób. Ja tutaj jeszcze wchodzimy na oko, że tak powiem, na zewnętrzny kącik. Wtedy, jeżeli rozetrzemy ten podkład, to od razu już będziemy mieć zarys takiego pierwszego makijażu kociego oka. To nam uwydatni tak spojrzenie w taki sposób. Teraz tak jak mówiłam, tutaj, poniżej tej poprzedniej naszej kreski. Drugą stronę tak samo. Ok. I nos. Nos. To jest najważniejsza rzecz, którą wszystkie dziewczyny ostatnio sobie obrały jako coś perfekcyjnego w makijażu, czyli korekta nosa. Ja oczywiście też, bo mój nos też tam mógłby troszkę inaczej wyglądać, no ale tam. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma i tyle. Także moje drogie, makijaż potrafi sprawić cuda. Kwestia tylko się go nauczyć i mieć na niego czas. No nie oszukujmy się jednak. Na co dzień robimy to w sposób szybszy niż ja teraz. No ale ja też gadam, także tutaj robimy sobie taką brodę. Teraz będziemy rozcierać i to jest cała po prostu największa część, która sprawia najwięcej jakichś problemów. Dobra, po kolei. Najpierw staramy się wklepać podkład, ten jasny, który mamy tutaj, aby nie był on taki widoczny.
Nos wklepujemy w taki sposób, aby nie zetrzeć sobie, rozetrzeć troszkę tą granicę, ale nie zatrzeć jej całkowicie, bo wtedy nasz makijaż w zasadzie nie ma sensu większego. Dobra. Jasny mamy roztarty i tutaj nam potrzebujemy dwa pędzle. Ja już trochę ubrudziłam, ale one się zafarbiły, także nie sugerujcie się tym. Jak były nowe, były piękne, ale trochę już sobie ze mną przeszły. Potrzebujemy dwa pędzle ze względu na to, żeby nie brudzić sobie tych poszczególnych warstw, to znaczy nie mieszać ponad to, co chcemy, jasnych elementów makijażu z ciemnymi. Także zaczynamy od tego pędzla, tamten jest przeznaczony do tego jaśniejszego podkładu, także pamiętajcie o tym. I rozcieramy. Zobaczymy, czy nie będziemy trochę dokładać. Troszkę chyba tak. Rozcieramy tak, aby nie przenosić. Tutaj troszkę mi przeszło, ale to skorygujemy od razu jasnym pędzlem, że tak powiem, będę to tak nazywać, będzie prościej, żeby nie przeciągnąć za bardzo tego makijażu. Żebyśmy nie, ten makijaż nie kończył nam się koło ust właściwie, bo tutaj ma być już jasna część tego makijażu. Także staramy się to rozetrzeć, wklepać, góra, dół i we włosy. Ważne jest też to, aby starać się ten makijaż wczesać w te włosy. Ze względu na to... O, mniej więcej już coś tam widać. Dobra, teraz tak jak mówię, jasny pędzel. I robimy korektę tego, co nam gdzieś tam nie wyszło. Dobra. Dodamy jeszcze trochę tego bronzera, bo chcę, abyście zobaczyły taki mocny efekt tego konturowania. Jeżeli ktoś, wiadomo, chce zrobić to delikatnie i nie ma problemu, po prostu da go mniej albo bardziej rozetrze. Także tutaj jest pełna dowolność. Dodajemy tutaj na samym jakby końcu, przy włosach. Znowu ciemny pędzel i rozcieramy.
Staramy się trochę wjechać, że tak powiem, na uszy, żeby ten makijaż to jest zawsze takie... Mało kto sobie zdaje z tego sprawę, tak na dobrą sprawę, bo dziewczyny uważają, że jednak jak coś tam już zrobią, to nie trzeba się tym jakoś bardziej fatygować. Ale diabeł tkwi w szczegółach, moi drodzy, i właśnie takie elementy jak ta szyja, która w zasadzie nie jest zbytnim szczegółem, ale ta szyja, włosy, gdzieś tam miejsca, gdzie my już malując się rano na wpół zaspane, średnio je widzimy, ale są bardzo, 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 bardzo ważne. Dobra, druga strona. Ja trochę gadam, on zazwyczaj rozciera się o wiele lepiej, ale ja gadam do Was dużo i ten podkład mi troszkę zasycha, co jest w zasadzie normalne. Dobra, jasny pędzel. Najważniejsze jest to tutaj, aby zrobić tak, aby te dwa podkłady tworzyły jedną taflę. Jedną taflę, żeby nie było jakichś... Mają być granice, ma to być widać, ale nie chcę... O, muszę trochę przypudrować szyję. Nie chcę, aby to było zbytnio widoczne. Dobra, teraz tutaj. To nam tutaj już daje efekt, który my widzimy często. Wszystkie gwiazdy, które wychodzą na szary dywan, czerwony dywan, muszą być perfekcyjnie umalowane. Muszą, no. Taka praca. I my też tu się będziemy starać to zrobić. Tutaj mogłyście zauważyć, że troszkę mi się nazbierało tego korektora w załamaniu powieki. No ja tak mam, że jednak mi się zbiera tam różne rzeczy. Ale jeżeli przypudrujecie to dobrym pudrem, ja tutaj mam coś takiego, co zaraz będę używać, to w ciągu dnia nie ma problemu takiego, że coś z tym będzie się działo. Także tutaj mamy puder ryżowy, który będziemy wykorzystywać. Kreolian. Kreolan. Kreolan. Dobra.
Teraz całość, sobie go trochę nasypię tutaj. Całość przypudrujemy i utrwalimy ten makijaż, bo to jest bardzo ważne. To jest o tyle fajny puder, że o, my się nie będziemy błyszczeć. <laughs> Troszkę w dziwny sposób go wklepuję, ale to nam pozwoli jakby wcisnąć ten puder w podkład, co przedłuży jego trwałość. On nam bardziej utrwali ten makijaż i będzie jeszcze bardziej skuteczniejszy, jeżeli chodzi o błyszczenie. O, jaki farfosel. Ta, ta, ta. Dobra, chyba jest ok. Z tego, co ja tu widzę. No, oczywiście nie zapominamy o szyi. Ok. Dobra, także wykonturowanie twarzy podkładami wygląda w ten sposób. Dzięki wielkie, że byliście ze mną w tym filmiku o konturowaniu tutaj. Link do oczu i powiększania ust znajdziecie pod filmem, także zapraszam do oglądnięcia. Usta będą bardzo szybkie, makijaż dzienny na wieczorowy, to wszystko wyjaśni się w filmach, także zapraszam bardzo. Zapraszam na mojego Facebooka, na bloga, gdzie dodaję wszystkie jakieś rzeczy, <laughs> wszystkie rzeczy, które nie zawsze pojawiają się na YouTubie. Także subskrybujcie, komentujcie, polubujcie i tak dalej, i tak dalej. Także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnym.